Dostajesz szału, bo znowu udaje, że nie rozumie, co do niego mówisz. Skacze, krzyczy, uderza zabawkami w meble. Te meble przecież były takie drogie. Powtarzasz mu, żeby się uspokoił, że to wszystko są drogie rzeczy. A on nie reaguje. Tłumaczysz, że masz przecież teraz coś ważnego do zrobienia. Obiecujesz, że zaraz do niego podejdziesz. Nie reaguje tak, jak tego pragniesz. I wciąż się właściwie tylko zastanawiasz, dlaczego dzieci nie słuchają. Posłuchaj tego podcastu. Może pozwoli ci zrozumieć to, dlaczego tak naprawdę oddalacie się od siebie. Bo tutaj tak naprawdę nie o słuchanie chodzi, o waszą bliskość. Zapraszam. Posprzątaj wreszcie te zabawki, powiedział, podnosząc głowę z nad telefonu. Prosił już po raz dziesiąty. Niestety tym razem nie dotarło. Zamiast sprzątać, ten mały wulkan energii szalał tak, jakby był to początek dnia, a nie jego koniec. Zastanawiał się więc, dlaczego go nie słucha. Przecież dziecko powinno słuchać rodziców. Tak je wychował. Ma słuchać i szanować. Tatę, mamę, babcię, dziadka, no i oczywiście wszystkie ciocie w przedszkolu. No właśnie, skoro ma słuchać, to właściwie dlaczego nie słucha? Przyczyn takiego zachowania może być całe mnóstwo, ale jedna chyba z najważniejszych kryje się w twoich spodniach. A dokładnie w kieszeni twoich spodni. Mały, prostokątny gadżet, który nie tylko zmienił nasz duży świat, ale także zmienił nasze małe światy. Nie było aż takiego problemu, kiedy telefon służył tylko do dzwonienia, wysyłania es em esów lub grania w węża. Sytuacja zmieniła się w momencie, w którym smartfon zaczął być centrum dowodzenia naszym światem. Jak wynika z raportu, który jakiś czas temu znalazłem w internecie, rynek smartfonów urósł z trzydziestu trzech procent w roku dwa tysiące dwunastym do osiemdziesięciu ośmiu procent w roku dwa tysiące osiemnastym. No i podejrzewam, że pewnie teraz jest jeszcze gorzej, a może właściwie lepiej. W każdym bądź razie smartfonów jest coraz więcej w naszym otoczeniu. Te przeklęte smartfony. Hmm. W dzisiejszych czasach nasz dzień wygląda mniej więcej tak. Budzik w telefonie, ledwo żyjesz, ale wstajesz. Facebook, Instagram, e-mail, portale, kawa, toaleta, Facebook, Instagram, portale, śniadanie, wyjście do pracy. Facebook, Instagram, e-mail, portala, pracę i tak od szóstej do siedemnastej. I nie mów mi, że tak nie jest, bo sam się na tym łapię, że od samego rana ręka aż swędzi, żeby zobaczyć się z tym swoim smartfonem, żeby sprawdzić, co tak naprawdę wydarzyło się na tym świecie, kiedy ja spałem. Po pracy teoretycznie mamy czas na dziecko. No, chyba że udało nam się wcisnąć jeszcze w jakieś zajęcia pływania, piłki nożnej, angielskiego, jazdy konnej, czy co tam sobie tylko wymyślisz.
Wracamy więc zmęczeni z pracy, witamy się z naszym maleństwem, pięć do dziesięciu minut przytulanek, mały geniusz opowiada ci właściwie o czym się nauczył, czego dowiedział się w przedszkolu, jak mu minął dzień, zadaje dziesiątki pytań, a ty czujesz, jak powoli twój mózg odpływa, a palec zaczyna domagać się telefonu. No i myślisz sobie, zajrzyj na chwilę na Facebooka, na pewno nie zauważy. Uwierz mi, zauważy i to szybciej niż się tego spodziewasz. Pewnie nie zwróci ci jednak uwagi. Tak jak ty byś to zrobił, prawda? Ale będzie opowiadał dalej swoją historię. Pamiętaj jednak, że w głowie zapisuje mu się informacja: tata mnie nie słucha. A tak długo się nie widzieliśmy. No i tu masz wtopę numer jeden. Przegrywasz walkę o jego emocje. Nawet kiedy udajesz, że go słuchasz, spodziewaj się, że prędzej czy później padnie pytanie dotyczące historii, o której właśnie mówi, a ty nie będziesz znał odpowiedzi na nie. Wtedy zaliczysz kolejną i to dużą wtopę. Dziecko ci o tym pewnie nie powie, ale sobie to odpowiednio zakoduje. No więc wróćmy do początku i zastanówmy się, dlaczego ten mały człowieczek miałby słuchać właśnie ciebie. Dzieci uczą się najlepiej na przykładach, obserwując otaczający nas świat, a rzadziej poprzez nauki wygłaszane nawet przez ich największego guru, jakim może być tata. Dlatego musisz zapamiętać, że każde twoje za chwilę, potem, zaraz, zaczekaj, mam ważniejsze sprawy, niedługo usłyszysz z tych maleńkich ust. I pewne jest to, że szybciej niż się tego spodziewasz. No i wiedz o tym już teraz, to zaboli. Nie zdziw się zatem, że dziecko może mieć jakieś ważniejsze sprawy niż sprzątanie, że może zrobić coś później, skoro tak naprawdę sam mu to wbijasz do głowy. A jak w takim razie sprawić, żeby był wilk syty i owca cała? Słuchaj, no jasne, że możesz mieć ważniejsze sprawy, które są ukryte w twoim telefonie, niż odpowiedź na pytanie dziecka: tato, a jaszczurki zjadają mrówki? Nigdy jednak nie lekceważ jego pytań. Nie zbywaj ich tekstami w stylu nie teraz, mam ważniejsze rzeczy na głowie. Prostym trikiem, kiedy musisz korzystać właśnie teraz ze smartfonu, jest po prostu odłożenie urządzenia na chwilę, na sekundę, popatrzenie na dziecko, złapanie go za rękę czy pogłaskanie po głowie i po prostu powiedzenie: kochany, za moment ci odpowiem na twoje pytanie, bo wiem, jak jest dla ciebie ważne, ale teraz tak naprawdę muszę szybko skończyć jedną rzecz w telefonie, nie wiem, wysłać szybko jednego maila do pracy, bardzo ważnego i zaraz będę do twojej dyspozycji, pobaw się chwilkę. Uważaj, żeby nie było za późno. Musisz zawsze pamiętać, że kiedy dziecko krzyczy, rozrabia, smuci się, boli je brzuszek, to tak naprawdę może oznaczać, że w swoich relacjach już dawno się oddaliliście. Twój maluch nie ma już pomysłu, w jaki sposób ma zwrócić twoją uwagę na siebie. Jak zainteresować cię swoją osobą. Musisz zacząć działać czym szybciej, tym lepiej. Odłóż telefon, znajdź sposób na to, aby pogodzić twoje życie z telefonem z życiem twojego dziecka.
Zapewniam cię, że w dziewięćdziesięciu procentach rzeczy, które musisz pilnie zrobić w telefonie, to nie są wcale pilne sprawy. W sytuacji telefon dziecko, to twój syn czy córka powinni mieć wyższą pozycję. Jak pokazuje sam wujek Google, w zeszłym roku Polacy szukali najczęściej niezbyt ważnych rzeczy, uwierz mi, no bo czym przy problemach twojego dziecka jest informacja na temat strajku nauczycieli, Olgi Tokarczuk czy nawet wyborów europejskich. Warto jednak ten czas poświęcić na bycie rodzicem. Kiedy dziecko dorasta, ma największą liczbę pytań, wtedy najbardziej potrzebuje twojej pomocy. Więc wyloguj się w tym momencie do życia i bądź jego życiem. Tak naprawdę, jeżeli teraz nie zbudujesz więzi ze swoim dzieckiem, to później będziesz żałował tych minut spędzonych w internecie. Jeśli teraz nie odpowiesz mu na pytanie, czy jaszczurki jedzą mrówki, to kiedyś nie zapyta, czy narkotyki są złe. Budowanie więzi z dzieckiem jest bardzo ważne, szczególnie wtedy, kiedy masz dla niego mało czasu. Kiedy widzicie się na chwilę rano, kiedy go ubierasz i wyprawiasz do przedszkola, a później dopiero po przedszkolu, gdy odbierasz go wracając z pracy. I te kilka godzin rozłąki jest dla niego czasem, kiedy wiele bodźców dociera do jego mózgu. Nie wszystkie je rozumie, a o wiele rzeczy właśnie w tym momencie chciałby cię zapytać. Kiedy więc się spotykacie po kilkugodzinnej rozłące, to ten mały człowiek chce wiedzieć, że teraz on jest dla ciebie najważniejszy. Przecież przez kilka godzin coś lub ktoś inny był ważniejszy, skoro się przez ten czas nie widzieliście. Odłóż więc telefon, tablet, komputer, telewizor i znajdź czas dla dziecka. Odpowiadaj na jego pytania, bawcie się, rysujcie, grajcie w gry. Pokaż mu, że jest dla ciebie najważniejszy lub najważniejsza i zawsze może zwrócić się do ciebie ze swoim problemem. Interesuj się jego życiem. Powodzenia. Po prostu bądź ojcem i bądź tatą. Miłego dnia.